Jak już mówiłem, kuleczka dostała angaż w filmie Szczęki 5. Będzie grała rekina. Będzie gryzła. Teraz są ćwiczenia do filmu. O, kuleczka kończy jedzenie. Ciekawe, czy przyjdzie do nas, jak skończy. Dzisiaj ma talerzyk, który nie odjeżdża. O, ostatni kawałek właśnie dorwała. Nic jej nie spadło, nic nie ma pod spodem. Jeszcze troszkę polizać. <laughs> Malutka. Chodź tu się pożegnaj. Jeszcze zanim pojadę. No. <laughs> Ale piękną ma buzię kuleczka, co? Widzieliście to? Jaką ma piękną buzię? Malutka. Kuleczka. Jesteśmy u kuleczki w niedzielę. <laughs> Spogląda na nas. Spogląda na nas kuleczka. O, na zdrówko. Kuleczka kicha.